Cześć widzowie, witam was na odcinku pierwszym, można tak powiedzieć, po przerwie, na odcinku na moim kanale. Dzisiaj wraz z Druką będziemy oceniać teksturpaki.
Siemano.
Tekst, teksturpaki są przesłane przez Krystiana, dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci bardzo za to, że przygotowałeś taki odcinek, że przygotowałeś yy, miniaturkę, montaż. Ja sam sobie muszę powiedzieć, yy, muszę poradzić. I teraz idziemy grać w Bedwars.
Jesteś sławny.
Dobra, gramy widzowie, cześć, cześć. Dobra, jak gramy do teksturpaku, sami wiecie, w prawym górnym jest, mi się nie chce tłumaczyć, nagrywam to siódmy raz.
Siemano.
O B S nie sprzyja warunkom, jak to się za tym razem nie uda i nie zmontuję tego, to macie, nie macie filmu na tym kanale.
Mhm.
Więc w sumie
Idę na nie tutaj, na tych y, niebieskich, czy jaki to.
to jest aqua, mordo. Weź się ogarnij.
Aqua, aqua, jej, aqua, lubię wa.
Ja boy. <laughs> Dusza się, bo jesteś taki zabawny.
Pomóż mi może. Dobrze.
Putnisz beda.
Lecisz, lecisz. Robisz go, robisz go. Aha. Umarłem.
Dobra. Chłop.
Dasz radę.
O nie, bo on ma cheaty, nie dam rady, on ma cheaty.
Poradzisz sobie.
Zabiłem jednego.
Dobrze. Ty to jesteś...
On ma cheaty, oni mieli cheaty. Wcale nie tak, że jestem po prostu tragiczny.
Ty to, ty to jesteś gość, Seba.
A, wiem.
A, umarłeś?
Tak.
A.
No jakby w grze, w grze. YouTube don't banning me. Please, YouTube administration don't banning me.
No to nieważne.
A kurna, spadłem.
Uważaj na niego, bo się ten... Do góry.
O, jest odważny.
Oho, upadł. Lecę. Dobrze.
Albozo.
Oni zrobili tam do dia diaksów. O, y...
Żółty idzie.
Gdzie? O, siema, żółty. Ej, ale pomóż mi, pomóż mi, ja, ja jestem cenny. Idę z drugiej strony go owalić. Ale się...
Dobra, zabiłem.
A, dobra, nieważne. Ej, drugi jest. Uważaj.
Tak.
Żółty.
Trzeba mu napisać, że tak. Że pieski we dwojga. Tak, tak, właśnie tak.
Beka z siebie. No co, myślisz, że dasz radę? Myślisz, że dasz radę mi pokona? <laughs> Co się stało?
Ale on dobry. Nie no, coś czuję, że to jest dobre lobby, Kokscraft, to dobry serwer.
No.
O kurna, na góry mi skoczył.
Oho.
E!
O, umarłem.
Aha, bo to cheater, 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 cheater.
pięć H P miał.
Banuj go.
A my go nie zabiliśmy?
Weź go banuj, ta.
Nie, nie idzie na szczęście. Oho, sorry.
Weźcie go zbanujcie.
<laughs>
Kokscraft <laughs> ma kontakty. No kurna, we dwóch idą.
Idę. A przecież... A, bo oni mają łóżko, to nieważne.
Tak. Oni mają łóżko. To ci, co mają.
Mi się, mi się zapomniało. O, zgarnąłem itemki, co mi rzucił. Dzięki, mordo.
Dobra, jeden dead.
Dobrze, dobrze.
S, dwóch dead.
Ej, idzie po ten czerwony.
Nie dwóch dead. Dwóch dead tu. Nóżki, tu. Weź go goń.
Trzy H P ma. Ej, uważaj, bo czerwony tam idzie.
Idę z drugiej. Idę z drugiej. Na dachu jest.
On na górę się tepnął.
Skoczył.
Yy, znaczy, no. No nic, damy, da, damy radę, damy radę, damy radę.
Znaczy, kochany kolega. Kochajmy, kochajmy kokscraft. Kochajmy kokscraft.
Czerwony, czerwony jest tam na aqua.
No fokus na nas mają, nie wiem. Gramy sobie odcinek, nagrywamy, ja to muszę montować, bo O B S się wykrzaczył, muszę ja cięcia robić.
No, wiedzą, wie, wiedzą, że tutaj Seba jest. No i ich zniszczy, więc wszyscy na ciebie.
Nie, fokus na youtubera. Nie wiem, co to jest.
No. O, mieczek kamienny w skrzynce.
No to pok.
Yy, bloki se kupię.
Gdzie chłop jest?
Tutaj itemki, cyk, cyk.
<coughs> Idziemy na <coughs> diaksy. I potem do red.
Yy, ta, <clears throat> tak. <clears throat> Ej, bo żółci idą mi czerwoni. Nie wiem, czy wiesz.
No dobra.
Chyba trzeba ten, tak jest. A się biją. No to. A my i tak nie mamy łóżka, no to. Nieważne.
Albo nie idziemy do różowych, ja jednak się boję.
Ja kilof mam.
Ale oni beda nie mają.
A, no to robimy ich.
Chodzimy pod jaksa.
Aha, ale jesteś. Ej, żółty za nami, żółty za nami.
No nie bij się.
Uważaj. No jak nie, ale on jest tu.
No ale teraz to się bije, jak ja się biję.
No uważaj z tyłu.
Mieloła.
Uwa- Nie, Seba!
Aha. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. A do kogo idziesz?
Tutaj. Jest tu ktoś?
Ale oni, be... oni, oni nie mają beda i ich nie ma.
A tu nikogo nie ma. <laughs>
Du, du, du.
No i potka zmarnowana.
Tum, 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 tum.
Nice. Do kogo ja mogę iść?
Do białych.
Ja nie wiem, do kogo mogę iść. Do białych? Oj, myślę, że dam radę tego zrobić.
Fireball jumpa.
Próbuję. <laughs>
Jak oceniasz teksturpaka?
Ja? No takie mocne osiem na dziesięć.
A ja siódemka. Z moich obliczeń matematycznych wynika, że to piętnaście na dwadzieścia.
No może nie takie mocne, ale osiem na dziesięć.
Idziemy do kolejnego teksturpaka. To znowu my.
No tam, tamta mi się bardziej podobał.
To znowu my, chłopie. To znowu my.
Znowu my. Znowu my.
Znowu oni.
Ej, nie.
A! Cześć. Aha, Marii.
Dwa, bo nie. Oj, pomocy trzeba.
A! Dobra.
On wysoko jest, wysoko.
Trzeba użyć broni ostatecznej. Spadł? Nie.
Aha, nie mogę się wyżej budować.
Ale G U I jest nieprzewiewne, plus... A, pokażę czy...
<gasps>
Kurna. Tu, to, to. A, to ty.
Upadłem.
Bloki. Zyt. Bronie, zbroja, narzędzia, tu, to, potki, to, to.
Upadł. A, ale jestem mocny.
O, zabiłeś.
Ej, upadł jak coś. Znaczy kolega.
Yy, kolega.
A, ja mam serduszko jedną, pomocy.
No dawaj, bij się z nimi.
U, nie! Pilnuję.
W ogóle ja się...
Powiedz, czy ktoś idzie, bo ja ich pilnuję. Dun, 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 dun.
Zobaczymy, ile, ile wyświetleń będzie mieć mój film, jak ja zmontuję film. Obstawiam, że trzy. To będzie taki gówniany montaż.
Nie, czemu tak mało? Ej, dobra, ja się schowałem, pomyślałem, że już mnie nie ma.
Bo mam trzy aplikacje do montażu. Tu, tu, tu. Tu, tu.
Ja się schowałem. Będą myśleć, że mnie nie ma.
Tu, tu.
Jestem jeszcze zielony jak drzewo, ale jestem mądry.
O, nie, od...
A, udało się. Dobrze, dobrze.
Elbast.
A dru drugi jest na diamentach z drugiej strony.
A ja się buduję na diaksy. Mm, nie no, jesteś najlepszy.
Oj, dzięki, Seba.
Proszę. Yy, tak, możecie.
Ej, idzie ktoś do nas, czy nie?
<coughs> Nie wiem, ale się dużo. Jak chcecie ktoś ze mną...
Oj, co ty myślisz?
Jak ktoś chce ze mną nagrywać odcinki, to na Discordzie, na P W, link w opisie. Tak. Myślałem, że dodasz jakąś reklamę, dajcie suba, to taki jesteś.
Umarł żółty. Ło. No to zbudował. Fajny ten tekstur pack, podoba mi się. Ale drugi był lepszy, trzeci pierwszy, no.
Znaczy pierwszy, czy trzeci, czy sto czterdzieści.
No nie, ten pierwszy, no.
Nicza, czy na jakiś tam.
Nie, no, no. Fajny bomb był.
Tak, tak. Kto żyje?
Yy, nie wiem, kto żyje.
Ktoś ma beda morscy. Idę do morskich.
Czekaj, jak chcesz, to mogę z tobą iść, tylko zrobię sobie tutaj...
Silver! Chłop to jest na niewidce!
Co?
Znaczy, nie na niewidce. Znaczy, chłop się chował na moście i shiftował. Cześć.
Aha, ja Włochem jestem.
Tak, click sobie. Drag click.
Ej, patrz, może być tak bed? A w sumie...
Tak. A w sumie to dawaj popsa. Morski, morski na diaksach.
Czekaj. Jakich?
Naszych w bombie. Tu.
Ej, ja ci trzy diaksy rzuciłem z tyłu. No mega jesteś.
Giń! Zginął. Bezbozo.
Dobrze.
Niszcz.
Niszczę go, niszczę go. A ty niszcz beda. Ło, ale jesteśmy dobrzy. Nie masz siekierki? Niszcz. Ja cię chronię.
Albozo.
Dobrze.
Dobra, chodź.
Żeby do nas się nie budowali. Lecimy, lecimy, lecimy.
A, został tylko ten...
Masz, masz, masz emeralda.
Daj! No.
Rzuciłem ci. Tu masz pięć. Ło, pięć masz.
Rzuciłeś mi. O.
No tam jest. Tu masz pięć, masz. Za tobą.
O, o pięć.
Aha, ktoś, ktoś wyrzucił pięć.
Gdzie on jest?
Nie wiem. Idę szukać.
Tam jest! Patrz, przed nami.
Gdzie?
Tam.
Gdzie?
Tam. On tu jest? On gdzieś poszedł.
Jest tam, jest tam, widzę go.
Chodź.
Lecę.
A gdzie on jest?
Ło! No był tu, nie? O. Ej, dobra. <laughs> Ja myślałem, że on tu był.
Kupuję kompas, wiesz?
Ja go widziałem.
Ja kupuję kompas.
Mam dwa jabłka złote. Ło. No, gdzie jest?
Idzie do nas jakoś? Nie wiem. Tu, tu, tu.
Co zaczeka na ciebie? A, to jakieś... Skam. Skam.
Tak, mam go.
A ty skoczyłeś? A tutaj jest.
Nie, tu jest. Kluczki muru. Siema, powodzenia, kochani. Widzowie, bądźcie mili dla drugich osób.
Dokładnie tak. Aha, aha.
Dobra, Nowis to mój faworyt, widzowie.
Aha, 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 aha.
Jakby tak. Dobra, szybkie speedrun. O, bloki, cyk. Tak, cyk. Zbroje, cyk, to, cyk, cyk, to, cyk, to, cyk.
Mieczyk, bloki. Najpierw mieczyk kupiłem.
Okej. I jak oceniasz?
Do tego. No, na razie jest git. Ja wełnę, na wełnę patrzę i wełna fajna.
Tak, no ja też. I na sposób niszczenia. Wełna i sposób niszczenia.
O, pasek. Może być.
Bateria. Tu, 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 tu.
O, no i... O, sorry. Lecisz, znaczy się, uważaj za tobą, za tobą!
Wiem.
Poleciał. O, czerwony.
O, cześć, czerwony. Czerwony się zdziwił o tą... Po tej. Zostaw go.
A tu nie ma beda?
Nie.
Nie, poszedł, polazł, umarł. Leci czy kolejny czerwony. Ej, weź kup te <laughs> fireball.
Spadłeś?
Do, do góry się buduje.
Ja mam już żelazną zbroję, wytywy.
Jestem na górze.
Ja mam już żelazną.
Dobra, teraz y, na łóżko idę, pomyślą, że ten, y, że T N T rzucę.
Czekaj, czekaj. Dobra.
Pomyślą, że rzucę T N T. Dobra, patrz na to, patrz na to, gotowy?
Czekaj, fireball. A.
Aha.
S? Nie wiem, jakie duo potężne.
Dobrze! Chłopie, najlepsze duo. Armor, a.
O, animowane dźwięki jedzenia.
Ale fajne jabłko.
O! Jak to zniszczył beda?
I ja. Nie wiem.
To sprawdź na te, bo mi się nie chce.
Y, na czym? O, czekaj.
Na czacie.
Y, łóżko zielone zostało zniszczone przez Cerson.
Ale my jesteśmy mordo.
A, dobra. <laughs> Pomyliło mi się. Y, my jesteśmy złoty?
Tak.
He?
Tak.
Y, no to z-, y, Rennicz. Reniosz, Reniosz. Reniosz. Aha.
No, aqua. To kup, bo ja mam...
Jestem u niebieskich. Zabijam niebieskich. Zginęli.
No. Brawo.
<laughs> Paprotkę mam kupić?
Ta, paprotkę kup.
Dobra, kupiłem paprotkę.
Zostaliśmy z nimi, chodź, bo żółty jeden idzie.
Kupiłem paprotkę jeden.
Chodź, razem go dojedziemy, chodź.
No to może czekaj na mnie, no nie wiem.
No czekam, no.
No widzę, jak czekasz.
Chodź.
Patrz, niszczę go.
No, co za...
O ty.
Po co matriki?
<laughs> Ale...
No co to jest?
O, co to? Ej, dobra, ginę. <laughs> Siema. Jedno H P ma. Ja się nie spodziewałem.
Teksturpak osiem na dziesięć.
Aha. No, mi się podoba. Daję osiem i pół. A tamto zmieniam na siedem.
Dobra, wracamy. Wow, kolejna runda.
Jakie w ogóle fajne te ikonki jedzonka.
No wiem.
Arbuzy. Podoba mi się. Łóżko obudowuję.
Wełna jest mega fajna.
No, wełna też mi się podoba.
Biały do nas idzie.
Upadł. Nie żyje. Dobry jestem.
Ja też nie żyję, bo chłop ma, kupuje kamienny miecz. Zostaje mu półtora serca.
Ja też mam kamienny miecz. <laughs>
Ale ci nie zostaje półtora serca pewnie.
Weź kup tego fireballa.
Mam T N T.
T N T masz?
Mhm.
No to.
Już!
Tylko pewnie. No, lecisz, lecisz szybko.
Nie wiem, czemu on mi skoczył na twarz?
Łatwo.
Ja chyba kliknąłem.
Znaczy niełatwo. Nie, niełatwo, nie jestem toksyczny. Jezu.
Ale tak w montażu będzie napisane albo zaznaczy co? Mili jesteśmy, kochajmy kokscraft.
Aha. <laughs> Oj, oj, oj. Tak średnio.
To musisz mi dać. Kup dla mnie.
O nie, nie, nie. Ło, a to ty jesteś. Dobra, myślałem, że ktoś...
Tu, tu, du.
Mogę ci dać... Wiesz, ile mogę ci dać wełny?
Tom, tom.
Aha.
Musisz mi dać szybko, bo czerwoni nas podjeżdżają, ja muszę kupić sharpa.
Masz, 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 masz. Ło! No i mega mi most niszczysz. Się przestraszyłem.
Idzie.
Chcesz jabłko? Oj, są tam już za nami w bazie.
Yy, co? Ham.
Chcesz?
Nie.
To dobrze. Lecisz, lecisz, lecisz.
Też?
A, boję się, boję się, ja się boję.
Musimy go zepchnąć.
Nie wiem, ale wiem, że za nami są.
S?
Uważaj, uważaj.
Która strona? Która strona? <laughs>
Tutaj.
Podskoczył na mnie.
Dobrze! Ale jesteś mocny.
I, zdro i zdrowy. Wracam.
Ej, są tutaj obok, obok są, obok są.
Czerwony idzie. O.
Jezu, ja miecze, mieczyka nie mogłem wyjąć.
Czemu ten kokscraft jest taki łatwy? Tymczasem my przegrywający pewnie każdą arenę na tym filmie.
Ups. Co ja zrobiłem?
A, bloki, bronie, zbroja, narzędzia, to coś, alchemia, rzeczy.
O, tam jest mieczyk jakiś.
I przychodzą mi powiadomienia wtedy, kiedy nagrywam.
Dobra, mieczyk. Bum, bum. <laughs> Padłem. Dasz radę sam, Seba. Wierzę w ciebie.
O, to.
Tutaj się ten aqua z żółtym bije. Aqua jest dwóch, żółty jeden. Właściwie, właściwie robi, robi cię. Nie kupuj, nie kupuj. Lecisz.
A on mnie robi.
Nie, masz...
Pomyliły ci się osoby.
Dobrze.
Pomyliły ci się osoby, mordo.
Idzie, idzie, idzie drugi, uważaj. Zatrzymał się, idzie, biegnie. Jest na diaksach. Cofa się.
Idziesz? No chodź.
Dobra.
Chodź, Bambiku.
No. Uważaj, na tobą, za tobą. Dobrze. Jak ty im łóżko zniszczysz? Daj, pomogę ci, niszczę bloki.
No, Wojan!
Ło, aha. Jezu, ten co z łukiem. <laughs> Czemu Wojan?
No bo łuk.
A, Jezu, na moście. Ty chyba ryzykujesz za bardzo.
Ja? Nie.
Dobrze, że ma cela takiego z nie powiem kąt. Uważaj, za tobą jest. Puszuję cię. Za tobą dwóch.
Wiem, szybkie kopanie dwa.
Uważaj.
Zamiast plota.
Jest drugi, jest drugi.
No, no, oho.
Aj. Drugie miejsce. Easy.
No, ocena teksturpaczka.
Ale dobrze było. Ocena? No, też, też, też dam ósemkę.
Ja dam też dziewiąteczkę. Do koniec tego odcinka, widzowie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć, cześć.